Hej, tu Karolina. W dzisiejszym filmie mam dla Was trzy pomysły na przepyszne wegańskie kanapki na śniadanie i nie tylko. Pierwsza z nich jest to kanapka ze smażonym tofu. Do jej przygotowania będziecie potrzebowali humusu, kilku cienkich plasterków tofu em, oraz szczypiorku, plus sól i pieprz, ale to zakładam, że wszyscy macie. Zaczynamy od tofu i naszą patelnię smarujemy małą ilością oleju i kładziemy nasze plasterki tofu, posypujemy je solą i białym pieprzem i smażymy, słuchajcie, z pięć minut po obydwu stronach, aż będą one, em, takie twarde i chrupiące, lekko zarumienione. Naszego tosta smarujemy cienką warstwą humusu. Na całość układamy nasze pyszne, jak widzicie, chrupiące, twarde tofu i posypujemy świeżym szczypiorkiem. Pychota. Numer dwa to moja wersja klasyka, czyli peanut butter jelly. Tutaj mamy tahini oraz wybrany dżem, najlepiej domowy. Ja używa, użyłam powideł śliwkowych i do posypania surowe nasiona konopi i sezam. Po raz kolejny tostujemy nasz chlebek, smarujemy go hojną warstwą tahini. Dla tych, którzy nie wiedzą, tahini jest to pasta sezamowa, sto procent sezamu. Następnie kładziemy warstwę dżemu i całość posypujemy konopią i sezamem. I na sam koniec pyszny, buraczany tost. Potrzebujecie jednego ugotowanego buraka. W wielu supermarketach można je kupić paczkowane, wegańskiego twarożka, chrupiącej takiej cebulki do zapiekanek oraz octu balsamicznego. Tostujemy nasz chleb, smarujemy go wegańskim twarożkiem, też do kupienia w większości supermarketów i układamy cieniuteńkie plasterki buraka. Uwierzcie mi, jest to naprawdę przepyszna sprawa. Całość polewamy naszym octem balsamicznym, akurat mam taki prosto z Włoch, taki fajny kremowy. Posypujemy naszą chrupiącą cebulką i możecie zostawić to tutaj albo opcjonalnie posypać całość wegańską fetą. Będzie jeszcze pyszniejsza. To są już wszystkie moje pomysły na kanapki. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i my widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!